Cześć. Dzisiaj pokażę Wam takie oponki B F Goodrich. Opona typowo, typowo zimowa. Do suwa, do takiego Tiguana. dwieście piętnaście sześćdziesiąt pięć na szesnaście. Tutaj jest indeks noś-, nośności dziewięćdziesiąt osiem. I teraz co tutaj chciałem pokazać? To jest taka nazwa tej firmy, g-Force Winter dwa do suwa, produkcja czterdziesty siódmy tydzień, dwudziesty czwarty rok. Opony kierunkowe. Z tego co w internecie wyczytałem, to są opony amerykańskie. Z, teraz jest to połączone z, z Michelin, czyli koncert Michelin, więc jest to produkcja, yy, w Rumunii. Zobaczcie, Made in Romania. Także jeśli byście myśleli, że to opony z Ameryki przyjdą, to nie. Opony klasy średniej, z tego co tam widziałem. Yy, także nie jakieś tam budżetowe, nie premium, tylko klasa średnia. Ale bardzo dobre opinie miały te opony. I teraz tak. Tutaj jest jego, tych opon etykieta. Jeśli chodzi o spalanie, to jest na C. Jeśli chodzi o jazdę na ślizgiem, jest B. Czyli tutaj wysoko, ale mają według tutaj producenta, yy, są bardzo ciche. Yy, zaraz Wam to tutaj jeszcze pokażę. Tutaj tak to wygląda. I muszę Wam powiedzieć, że tak, ten Tiguan, yy, ma z tyłu właśnie te opony. Te G-Force, yy, E F Goodrich. Yy, I te opony są ciche. Z przodu są już używane już dłuższy czas, y, opony Dunlopa, ale to już są opony dziesięcioletnie, także tutaj w ogóle ktoś źle zrobił, bo to jest samochód z napędami, tu powinny być wszystko opony nowe założone. Dlatego ja tutaj zakładam, poprawiam tutaj po kimś, bo te opony mają pół roku, także tutaj, y, one są bardzo mało zużyte. No i tutaj będą założone nowiutkie te, także tutaj się będą założone naprzód, także szybko myślę się dojdą do, yy, wyrównają się, myślę. Teraz zobaczcie, ile taka fabryczna opona ma bieżnika. Tu zobaczymy tak na środku najpierw. osiem i jeden. Jeszcze raz zmierzymy w tym miejscu. osiem. Około ośmiu milimetrów. Teraz jak tutaj mocno wcisnę, to siedem i dziewięć. Około ośmiu milimetrów Tutaj jest osiem i trzy, ale tutaj są te, te, te cypelki takie, które jak docisnę mocno, to jest w granicach ośmiu milimetrów ma taka opona na środku. No te wszystkie bieżniki, które teraz robią bokiem, są bardziej tak, yy, że już tutaj będzie miał, będą miały tutaj mniej tam. Tutaj powiedzmy jest sześć i siedem. No ale teraz większość producentów tak robi te opony, że te boki mają troszeczkę tak ścięte, bym powiedział. Też tutaj jest na, na tym bieżniku tutaj u góry jest osiem, około ośmiu milimetrów. Bieżnik taki według mnie troszeczkę podcałoroczny. Nie jest, nie jest typowo taki gruby jakiś, ale nie jest też taki bardzo, bardzo cienki. Także tutaj, ale opony mają oznaczenie też typowo, które teraz są wymagane w niektórych krajach, czyli ta, ta, ta śnieżynka z tymi, z tymi trzema szczytami. Tutaj też jest takie, takie, takie oznaczenie, tak? Ma te oznaczenia M plus S. Także tak, taka oponka według mnie tak konkretnie wygląda. I jeszcze teraz mamy styczeń, także myślę, że śnieg jeszcze spadnie. Tutaj co prawda tutaj mieszkam w centralnej Polsce, ale, ale czasami też śnieg spadnie. No wygląda ta oponka fajnie. Dajcie znać, co myślicie o tej oponie. Pokażę z boku. Tak nieraz te opony jak się kupuje, to nie widać, jak one wyglądają. Tak wyglądają dla mnie troszeczkę pod, podterenowe. Bo z tego co patrzyłem, też ta, ta, ta firma produkuje takie typowo yy, opony do terenówek. Nie ma tutaj jakichś takich, ale nieraz mają tam te opony takie jak gdyby podsportowe. To tak troszeczkę wyglądają troszeczkę jak do ciężarówki te opony, bym powiedział, z boku, tak. Nie ma jakichś tutaj bajerów, ale jeśli chodzi tutaj jeszcze o coś takiego, no guma mięta, nie? Też są te tutaj te, te nacięcia takie. Tutaj są takie. No myślę tutaj, że ta opona leżała cały dzień na dworzu. Dzisiaj tam było około, około zera stopni. No to tutaj jest fajnie się ugina. Myślę, że będzie się trzymała bardzo fajnie. Dzięki za oglądanie. Cześć.